I witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku naszej gry Limbo. Teraz odcinek, kontynuacja i zaczynamy. Jak oglądaliście odcinek drugi, a jeżeli nie, to polecam go oglądnąć. Mamy tutaj taką zagadkę i tutaj nas ten pająk cały gonił. I my właśnie mieliśmy tu przeskoczyć i wtedy mi się niby na końcu to udało, lecz nie mam pojęcia, jak to będzie teraz, bo coś nie mam zbytnio pojęcia. Cholera. Aha, dobra, wiem jak. Wiem jeszcze, jak my to robili. Cyk. Okej. Jeszcze raz. Pchaj to pchaj. Plusk. Okej, skoczę. Tu skoczę, tu skoczę, tu skoczę. Ten pająk chyba musi na to nacisnąć, bo ja tu skoczę. Pójdę na drugi koniec. A ten pająk będzie musiał na to nacisnąć, żeby to podniosło się. Tak mi się wydaje. W każdym, że bądź razie. Ach! A chyba kurwa nie. Nie! Dedłem. I teraz kolejny odcinek będziemy się męczyć z tym, jak to przejść. <laughs> Hop. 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 Coś FPS-y mi spadają. Nie, nie spadajcie mi FPS-y. O nie. Nie Boże. Jak toż tu przejść? Jakoś ja tu wtedy przeszłem. Niby takie to proste jest. O, dobra, jest. Uciekamy przed tym pająkiem. Aha, i ja to wtedy nie zdążyłem, bo w tamtym odcinku w każdym bądź razie. O A nie, dobra, spadł. Tu co? O kur... D. O kurde! Kurwa. Nie no, odtąd. Błagam was, no normalnie to jest straszne. Co ja miałem zrobić z tą kulą? W ogóle, która jest godzina? O, to jest pytanie. A dobra.
Tu wchodzę. Teraz ten pająk musi tu do mnie podejść. Dawaj tą łapką tutaj na to. Hopa! I huja. Nie skoczyliśmy. Zajeb mnie. O, jejku, jejku. Przejdźmy to, przejdźmy to. Plusk. Wchodzimy, skaczemy. Tu skaczemy. A nie! A dobra, myślę, że się utopimy znowu. No idź, idź. Tu, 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 jak to było? Chyba tu. No, troszkę się rozpędzę, bo... O, dobra. Teraz uciekamy. Teraz, o. No czemu kurwa to nie chce spać? Wyżej to chyba trzeba pierdolnąć. Boże mać, niech to. Niech to się już skończy ten poziom. W ogóle w którym my tak, szczerze mówiąc, jesteśmy chapterze? No już dość tak sporym. Chyba. Okej, resume i idziemy dalej. Tu zostanę. Będę na niego czekać. A tak jeszcze poza tym całym limbo. Jeszcze, chociaż że nie chcę też do końca tak gadać, bo to jeszcze nie jest na 150% pewne. Ale raczej tak się szykuje seria z Minecrafta. Jep. Ułam to. Jep. Okej, spierdalam. Jep. Okej. Seria z Minecrafta na takiej fajnej mapce z Survival. Mam nadzieję, że wam się to spodoba i mam nadzieję, że wszystko <clears throat> dobrze wypali. Nie trzeba będzie się z tym męczyć. A tak przy okazji, a że przy okazji, no już nic nie mam wam szczególnego, takiego ważnego do powiedzenia. Ale co wam jeszcze można powiedzieć tak na boku, nie mówiąc o Limbo. Może jeszcze o tym, że Limbo nie wiem, czy już się nie będzie kończyć, bo z tego co... O kur... No kolejny! Jep. Ała.
Aha. Spoko. Co te pały? No i co ja mam tu zrobić? I co to on ma jedną nogę? Aha, no. <laughs> To. O kur... Fuj, jak to wygląda. Boże. No chodź tu. Kontrol. Ale jaja. <laughs> Ciągnij mu to. Fuj. Ble. Okej. I co, nie biorę tego? Może tą kulkę. Spoko. O fuck. Cóż to za gra, o jacie. I może teraz tą kulkę tutaj... Tylko z głupiej strony. Ja to tu pcham, okej. Tylko... <clears throat> Ciekawi mnie, co ta kulka chyba da, że będzie takie przejście. O tak. Cyk, jesteśmy. Ciekawe, co to są za ludzie. Te niby ludzie. O, kruk. I jakiś człowieczek. No to jest ciekawe. Tu jest ładna drabinka. Można sobie hopnąć, można się wspiąć. O kurczę, fukr. Okej, jeszcze raz. Można się ładnie wspiąć. No dobra, dobra, nie skoczyć. Okej. Co, teraz muszę najwidoczniej skoczyć na to. Jezu, to się ułamało. Co jest? Aha, dobra. To się ułamało. I chyba teraz to trzeba tutaj pod... Ej, no, nie, nie, <laughs> gdzie lecisz? A nie, to chyba trzeba tu dać. Żeby wskoczyć. Okej, tu. Lecimy, lecimy. Tylko strasznie dziwnie jest tu. <laughs> Nie powiem, że nie klimat tej gry jest. No nie mów, że kolejny pająk. Tych pająków tutaj naprawdę sporo jest. Ej, nie, jakieś chyba masowe morderstwo tu się dzieje. Dobra. Jeszcze jest czas, a czas. Cyk. Teraz tu przyjdzie do mnie jakiś gościu. On chyba ma jakiś problem też.
Nie rozumiem tego, ale dobra. Może być, może być. Idziemy dalej. Och, ciekawe, co jeszcze się wydarzy. No i cić. Jep. Aha. Dobra, myślałem, że to woda, ale to nie jest woda. Trzeba go zachęcić. Chodź tu, chodź tu. Aha. Chyba nie tak. Co tu można zrobić? Nie! Ja pierniczę, co to jest za poziom w ogóle? Fuck! Cyk, spieprzamy. Nie uda się. No i jak? <clears throat> No i jak to przejść? O, ten gość sobie poszedł. Dobra. Jak byż tu przejść? Aha. Beznadzieja, bym wziął coś tam poturla. Aha. Może, że weźmiemy to. Widzicie? Jednak ta gra jest jakaś taka brutalna. Nara. Je. Okej, przechodzimy. To jakieś gówna są. Dobra. To gdzieś, co tu jest? Okej, idziemy teraz tu sobie. Zobaczymy te chaptery całe, no już tu jesteśmy. Takie dość moim zdaniem trochę dziwne. Czyżby ta gra była aż taka krótka? Jep. Mhm. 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 Czyli nie ucieknie on przed tym. Najprawdopodobniej. No, to co my mamy z tym zrobić? Otóż jest pytanie.
Może, że można coś stąd wziąć. Tragedia. Tragedia, tragedia. Albo i nie. Trzeba skoczyć na to. A potem na to. Dobra. Na to, na... Aha. Mhm. Mhm. Aha. To jest to pierwsze, czyli na to, potem na to. To jest to drugie, czyli na to. Aha, dobra. Dobra, rozumiem już, o co w tym chodzi. Przechodzimy teraz na to, na to. Tak jest. Teraz idziemy tu. Tu. Okej. I... Spieprzajcie. Co za dziady. Co ja mam tu <laughs> zrobić? Lol, aż odtąd. Dobra, idziemy tu. Tu. Chodźcie do mnie, gejuchy. A. Dobra, idziemy jeszcze raz. Tu. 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 Cyk. Tu. Go, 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 jeb. A, to też nie było jakieś super mega trudne. Ale spoko. <clears throat> Teraz to możemy tam chociaż spokojnie iść. Poblamy jakieś murzyny. Czy co to jest? Strzelają z tych gówien. Okej, schodzimy. Ładnie, wszystko. Wózeczek możemy sobie nawet wziąć. Dotąd tylko wózeczek sięga. O, o! Zjeżdżam gdzieś. No, tak się to nie otwiera, więc... Szybko. Czuję się normalnie jak jakiś chomik.
Może, że trzeba tu skoczyć. Cyk. Fyk. A tu mnie zetnie przecież. Jeb. No mówiłem? No to co tu trzeba zrobić? Ten wózek tylko nie wiem do końca, po co on jest. Bo on tam dalej nie idzie, bo są te kamienie całe. Coś w tym wózku chyba jest. W każdym razie tak wygląda, jakby coś w nim było. Ciekawe, ciekawe. Ale ciekawsze jest to, jak to przejść. Spadam. Może, że chyba mam pomysł. Taki mały, mały pomysł, ale chyba jest. Że wejdziemy sobie tu, skoczymy tu, skoczymy tu i będziemy szli do góry tak cały... Oj, nie tak. Tak i idziemy cały czas do góry. Tylko, że to się wraca. Co jest taką głupią sprawą. Coś te wózeczkę trzeba, ale... Może go trzeba rozwalić. Leć wózku. Chodźże. Trzeba coś z tą zrobić, ale... Dlatego pojęcia nie mam co zrobić. Tylko co z tym zasranym wózkiem zrobić? Ja pierniczę. Trzeba pomyśleć, pomyśleć, pomyśleć. To są te piły, które mnie przetną, jeżeli coś się zrobię. Znaczy nie, nie coś, tylko po prostu jak na tym zjadę. Lecz nie wiem co.
Jep. Aha. Dobra, tą zagadkę chyba w kolejnym odcinku zrobimy. Przeszliśmy trochę limbo. Wiemy, jak to dalej wygląda. A to jest koniec odcinka trzeciego. Więc zapraszam was do oglądnięcia poprzednich, jeżeli nie widzieliście, i zasubskrybowania kanału, żebyście byli na bieżąco w odcinkach. Możecie dać także łapkę w górę, napisać jakiś fajny komentarz i to będzie na tyle. No i żegnam was.